Czy wy uczycie swoje dzieci, jak powinno wyglądać małżeństwo? Myślę sobie o tych rozwodach wszystkich. Nagrałam ostatnio filmik dotyczący rozwodów, dotyczący tego, jak te rodziny się rozpadają, jak potem cierpią te dzieciaki, bo tego jest coraz więcej na świecie. No ale taka myśl mi przyszła, czy my uczymy swoje dzieci małżeństwa? Jak to małżeństwo powinno wyglądać? Jaki powinien być mąż? Jaka powinna być żona? Czy mężczyzna uczony jest tego? Mężczyzna, jeszcze nie mężczyzna, ale dziecko, chłopiec, mały chłopiec. Czy uczony jest tego, że kiedyś, jeżeli zechce, jeżeli będzie takie powołanie miał, chociaż ja wierzę, że prawie każdy ma takie powołanie, bo mamy iść i się rozmnażać. Więc czy taki chłopiec <clears throat> jest uczony tego, że kiedyś będzie głową rodziny, że będzie musiał zaopiekować się swoją żoną, swoimi dziećmi? Czy żona uczona jest tego, jak kochać swojego męża, jak go wspierać, jak bardzo ten mężczyzna, potem jej mąż oczywiście, będzie miał ciężko, bo głowa rodziny nie ma łatwo. Oj nie. Dlatego mamy teraz tylu mężczyzn, którzy po prostu nie rozumieją, ale też kobiet, które nie rozumieją w ogóle systemu rodziny. Bo wiecie, jakie to jest proste, że zakochasz się w kimś, weźmiesz ślub, jedni biorą szybko ślub, drudzy troszkę czekają z tym i potem nadchodzi życie razem. Um, nadchodzą dzieci. W kobiecie zmienia się jej ciało. W ogóle mężczyzna też się zmienia, tak? Bo ma większą presję, więcej musi zarabiać, um, musi więcej rzeczy robić w domu, musi pomagać bardziej. Bardzo często jest tak, że mężczyźni przychodzą do domu po pracy i siadają i myślą, że już nic nie muszą, bo żona nie pracuje, siedzi z dziećmi, no to ona przecież wszystko ogarnie, no nie? Jakie to jest ym, bardzo dziwne myślenie, ale teraz ja się tak zastanawiam, skąd te myślenie nadeszło tych mężczyzn. Czy to nie jest trochę tak, że matki w domach przyzwyczajają tych małych chłopców do nic nie robienia, że nie ma czegoś takiego w tych domach jak ej, słuchaj, odkurzysz teraz, pozmywasz, Czy uczycie tego swoich chłopców? Bo bardzo często jest tak, że ten duży mężczyzna ma problemy w domu, nie wie, co w tym domu zrobić, nie wie, jak pomóc, właśnie przez to, że matka w domu wszystko za niego robi. Bardzo duży to jest błąd, bo taki chłopiec powinien się uczyć tak, że jak przyjdzie z tej pracy, to ten dom jest wspólny. Budujesz coś wspólnie i jak żona nie jest w stanie ogarnąć tego domu, a zresztą nawet jak jest w stanie ogarnąć, to jak ty przyjdziesz z tej pracy, to tej żonie należy się odpoczynek od dzieci, bo te kobiety są po prostu przemęczone. Jak jedna kobieta widzi drugą kobietę, która jest tak zjechana pracą w tym domu, bo, bo w domu to się naprawdę pracuje. Czasem wydaje mi się, że gorzej niż w takiej pracy ośmiogodzinnej, ale dobra, zależy jak sobie mm, poustawiasz priorytety w domu, tak? Jeżeli chcesz mieć codziennie wysprzątany dom, codziennie ugotowany super obiad, chodzi mi, że taki super, super obiad i codziennie chcesz mieć yy, po prostu wszystko na błysk i twoje życie ma być idealne, to ty, kobieto, nie dasz sobie rady psychicznie. Trzeba popuścić, trzeba pamiętać, że dom to jest rodzina, czyli tam będzie bałagan, jak są małe dzieci. Tam nie musi być czysto. Czasem zamiast obiadu możesz zjeść kanapki i dzieci też mogą. I my jakby patrzymy się też troszkę na ten internetowy świat tych, jak oni się nazywają? No wiecie, nie celebryci, ale tych influencerzy. O, no nie? Bardzo często oni pokazują takie piękne domy, wysprzątane, w ogóle piękne dzieci ubrane, wiecznie tam jest czysto i to jest takie kłamstwo, którzy, które ci ludzie robią, bo tak u nich w domu nie ma. I teraz ogląda to taka żona, taki mąż i u nich tak w domu nie ma i nagle coś się rodzi w głowie dziwnego, tak, że mój dom nie, funkc- nie funkcjonuje, do, nie funkcjonuje dobrze. Bardzo często też tacy ludzie biorą rozwód, bo od, te, od takich małych rzeczy się zaczyna i potem ciągnie się jeszcze dalej. Bardzo często mężczyzna rozwodzi się z kobietą, bo jej ciało się po porodzie zmieniło, tak? I szuka sobie po prostu kogoś innego, lepszego, młodszego, tak? Więc my chyba nie uczymy naszych dzieci tego, jakie ważne jest małżeństwo, jaka ważna jest rodzina i jak trzeba mm, Po prostu dbać o swój dom. Jeżeli coś jest nie tak w nim, to głowa rodziny powinna porozmawiać ze swoją żoną. I wiecie, jak tam nie będzie w domu Bożego porządku, tak jak jest w Biblii ten Boży porządek opisany, bo jak zaczynasz żyć tym porządkiem Bożym, to nagle zauważysz, że jakoś w dziwny sposób wszystko zaczyna się układać. Nagle masz miłość do swojej żony, a wcześniej miałeś nienawiść, wcześniej ona ci się nie podobała już, wcześniej ci się znudziła. Nagle żona poczuwa też miłość do swojego męża. Dziwne rzeczy, no nie? Nagle takie rzeczy, które wcześniej nam przeszkadzały i się kłóciliśmy ze swoimi małżonkami, to nagle przestają nam przeszkadzać i zaczyna być harmonia w naszym domu, w naszym życiu. I dzieci wtedy są szczęśliwe. Dzieci wyrastają we wspaniałym domu i chcą mieć również taki dom, więc szukają sobie takiej partnerki, ym, która dałaby im te ciepło domowe. No albo kobiety szukają takiego partnera, który właśnie będzie tą głową rodziny, a nie mazgajem. Rozumiecie, bo mężczyzna musi być mężczyzną. Kobieta wybiera sobie męża, który jest męski, nie? Który będzie, gdzie ona będzie czuła się przy nim bezpiecznie. Będzie wiedziała, że on zbuduje im dom, nie musi zbudować rękami, okej, ale że będzie ten dom i będzie trzymał w swoim ręku i zbuduje tam bezpieczeństwo. A mąż będzie wiedział, że taka żona da po prostu ognisko domowe, te ciepło. Bo my jesteśmy stworzeni do czego innego, mężczyźni i kobiety. Tylko teraz w tym świecie tak się wszystko miksuje, a to jest bardzo niedobre. Także uczcie swoje małe dzieci już, jak powinno wyglądać małżeństwo, bo piękne owoce to przyniesie. Dobre owoce przede wszystkim.